Witam w magicznym ogrodzie. Dzień Ojca. Dzisiaj jest Dzień Ojca, a mój tato kojarzy mi się zawsze z pomidorami, zapachem pomidorów, zapachem krzaków pomidorów. Mój tato miał zawsze taki ogród, magiczny ogród, w którym hodował między innymi pomidory i zawsze chodził je zapylać, w sensie pod folią czy coś takiego. Zawsze marzył o tym, żeby wyho- wyhodować na gruncie pomidory jeszcze przed lipcem. Czy to mu się udało, nie pamiętam, ale nie się udało. Oto one. Jest tu i więcej. Całe pomidorowisko. Ba, mało tego, nawet wi- wilki, które ukorzeniłem, wilczki, młode pędy ukorzenione, kwitną i mają już małe owocki. Te są starsze, miesiąc mają, te mają raptem nieco dwa tygodnie. Proszę bardzo, też już kwitną. I tu ma owoc zawiązany, właśnie ten pierwszy kwiatek to jest zawiązany owoc. Także dzieje się magia i wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Ojca, tato. Gdziekolwiek byś nie był. Wszystkim też życzę dobrego, pomyślnego dnia.